Nie pozwalamy na dalsze mówienie nic się nie stało. Stało się. Polskie państwo wyręcza się z samorządami w finansowaniu oświaty. Ważne są konkrety i tak one wyglądają z punktu widzenia średniego miasta. Do 2017 roku miasto Ciechanów dokładało do funkcjonowania oświaty rocznie około 13 milionów złotych. Już wtedy to były bardzo duże środki z własnych dochodów, ale teraz, między innymi po likwidacji gimnazjów, zwiększeniu wynagrodzeń nauczycieli i administracji, jest dramatycznie źle z uwagi na działania rządu. Mamy rok 2020 i dokładamy już 22 miliony złotych, a w przyszłym roku będą to 24 miliony złotych. Te proporcje w każdym samorządzie wyglądają tak samo. Dajemy panu ministrowi szansę na zatrzymanie tego pędzącego w przepaść pociągu z pasażerami. Jeśli nie będzie reformy finansowania oświaty bądź przywrócenia racjonalnych proporcji jej finansowania pomiędzy państwem a samorządem, to ucierpią na tym wszyscy.
Z punktu widzenia dużych miast zrzeszonych w Unii Metropolii Polskich, najważniejszymi problemami w edukacji obecnie jest dbałość o wysoką jakość edukacji, o co najbardziej apelujemy, ale także o przekazanie większych kompetencji jednostkom samorządu terytorialnego, opracowanie standardów edukacyjnych związanych z organizacją i finansowaniem oświaty oraz nieobciążanie realizacją i finansowaniem kolejnych zadań oświatowych przez samorządy. Jeśli chodzi o jakość edukacji, ważne, aby zmienić podejście kształcenia dzieci i młodzieży w szkołach z takiego modelu przekazywania wiedzy do innego modelu kształtowania samodzielności w poszukiwaniu wiedzy i umiejętności przez uczniów, umiejętności rozwiązywania problemów, samemu rozwiązywania zadań i poszukiwania tych rozwiązań. Dzieci, które przychodzą do naszych szkół, są ciekawe edukacji i ciekawe świata. Już po klasie trzeciej, czwartej takiej ciekawości nie mają, jest ona zabijana przez sposób systemu i kształcenia w oświacie, więc warto, aby zmienić i system kształcenia nauczycieli, i podstawy programowe, i sposób prowadzenia edukacji w naszych szkołach. Oczywiście samorządy realizują zadania oświatowe u siebie i wiele programów własnych, edukacyjnych, natomiast ich kompetencje są mocno ograniczone. Główne ograniczenia zostały właśnie wprowadzone w ciągu ostatnich kilku lat i dotyczą chociażby kształtowania sieci szkół na terenie gminy, przenoszenia szkoły w inne miejsce czy likwidacji szkół, ale także odgórne wprowadzanie liczebności uczniów w oddziałach czy innych sztywnych ustaleń, na których nie mamy wpływu. Stąd też chcielibyśmy, aby wprowadzić Nowe standardy edukacyjne, zarówno dotyczące organizacji funkcjonowania szkół, jak i finansowania szkół. Jeżeli samorząd będzie wiedział od razu, na jakie kwoty będzie mógł liczyć na podstawie jasnego i przejrzystego systemu i przejrzystych standardów, będzie nam łatwiej planować chociażby budżet na kolejne lata i realizować nasze zadania w tym zakresie. Myślę, że również niedopuszczalne jest ciągłe przekazywanie nowych zadań do realizacji i konieczność finansowania tych zadań przez samorządy. W ciągu ostatnich kilku lat te zmiany doprowadziły do tego, że w budżecie miasta ponad 4,5 miliarda dolarów w budżecie państwa zabrakło na realizację zadań finansowych przez samorządy. Kiedyś finansowaliśmy je w kwocie i w procencie 31% wszystkich wydatków, w tej chwili już 37% średnio w kraju. Oczywiście duże miasta często finansują to w większym zakresie. Także oczekujemy generalnych zmian zarówno w organizacji, sposobie kształcenia, jak i w sposobie finansowania oświaty.
Dzień dobry. Samorządy zrzeszone w Unii Miasteczek Polskich, czyli małe miasta, gminy miejsko-wiejskie, gminy wiejskie, borykają się z problemem, który pojawił się po reformie oświaty, likwidacji gimnazjów, powrocie do szkół ośmioklasowych, zmniejszeniu szkół o jeden rocznik, gdzie nastąpił problem, powiększył się problem pokrycia wydatków na wynagrodzenia nauczycieli. Na pewno trzeba na nowo przemyśleć tak zwaną średnie wynagrodzenia nauczycieli, to pensum 18-godzinne, również urlopy na poratowania zdrowia i inne obowiązki, które samorządy muszą spełnić wobec nauczycieli. Również podwyżka płac nauczycieli zaplanowana na przyszły rok powoduje rozwarstwienie się subwencji, kosztów oświaty i tych pieniędzy, które samorządy muszą dołożyć kosztem innych inwestycji do tego, żeby zrównoważyć budżet oświaty. My, samorządowcy, dbamy o budynki, o sale gimnastyczne, o pracownie, o boiska. Nie ma kłopotów z tym, żeby wyposażać właśnie szkoły w pomoce naukowe. Jest kłopot w tym, żeby pokryć rosnące koszty pensji nauczycielskich. I prosimy o zastanowienie się nad innym wzorem przeliczenia subwencji oświatowej, aby te racjonalne i mądre gospodarowanie środkami publicznymi dotyczyło każdej gminy, każdego samorządu i każdej szkoły. Dziękuję bardzo. Grzegorz Cichy, Unia Miasteczek Polskich.
No i został Związek Gmin Wiejskich. Ten model finansowania oświaty w gminach wiejskich jest nie do przyjęcia. On się w zasadzie już zdeaktualizował, bo nie da się podzielić dobrze kwoty zbyt małej na tego typu zadanie, nie wiadomo dlaczego nazywane własnym. Konieczna jest dzisiaj zmiana zupełnie radykalnej modelu finansowania. Najlepiej, aby pensję wypłacał ten, kto ją ustala. Natomiast drugą sprawą jest to, żeby zracjonalizować wydatki publiczne w oświacie. Tutaj już padły niektóre propozycje. Myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że nie ma definicji małej szkoły, a chcielibyśmy wiedzieć, jaka szkoła publiczna najmniejsza powinna funkcjonować po reformie. Myślę, że warto rozważyć też gminne szkoły zbiorcze i uprościć model reorganizacji sieci szkolnej, jeżeli chodzi o te najmniejsze szkoły. Też wydatki, jeżeli chodzi o wyrównanie w grupach co roku i wiele innych drobnych rzeczy, które uniemożliwiają samorządom funkcjonowanie praktycznie i jeżeli dalej ten model będzie podtrzymywany, grozi katastrofa no niemalże dla połowy gmin wiejskich, które mają bardzo niskie nadwyżki operacyjne. Dziękuję.
W trakcie obrad Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, a także w trakcie wideokonferencji przedstawicieli samorządów z panem premierem Mateuszem Morawieckim, a odrębnie z panem wicepremierem Jarosławem Gowinem, wielokrotnie podkreślaliśmy, że kwestią fundamentalnie ważną dla wszystkich samorządów jest zmiana sposobu wyliczania subwencji oświatowej oparta o rzeczywiste koszty realizacji zadań oświatowych, a nie jak dotychczas o podział z góry ustalonej kwoty, jaką dysponuje minister finansów. Konieczne jest zatem wprowadzenie standardów edukacyjnych, które będą stanowić podstawę do naliczania subwencji oświatowej, obecnie zdecydowanie zaniżonej. Niedoszacowanie tej subwencji powoduje, że jednostki samorządu terytorialnego dokładają z dochodów własnych w tak dużym stopniu do realizowanych zadań oświatowych, że z wielkim trudem utrzymują zdolność finansowania zadań bieżących, a w konsekwencji tego także zadań inwestycyjnych.